Protest przed Sejmem. Chcą większych zarobków. Protest pielęgniarek przed Sejmem. Domagają się zwiększenia płac i kadr. Przed Sejmem zaczął się protest pielęgniarek i położonych. Protestujące domagają się między innymi wyższych zarobków i zwiększenia kadry pracowników tego sektora opieki medycznej. O godzina jedenaście w środę przed Sejmem rozpoczął się protest z okazji Międzynarodowych Świąt Zawodowych Pielęgniarek i Położnych. W ramach manifestacji zapowiedziano osiemnaście legalnych zgromadzeń na trasie Sejm R P, ulica Matejki, Plac na Rozdrożu, Aleje Ujazdowskie, Belweder. Według zapowiedzi podczas manifestacji będą omawiane problemy pielęgniarek i położnych. Domagają się one między innymi zwiększenia płac i kadr. Obecnie średnia wieku pielęgniarki w Polsce wynosi pięćdziesiąt trzy lata, mówiła w zapowiedzi protestu Krystyna Ptok, przewodnicząca Ogólnopolskiego Związku Zawodowego Pielęgniarek i Położnych. Jak dodała, Polska ma jeden z najgorszych wskaźników pod względem opieki pielęgniarskiej oraz położniczej. To jest pięć przecinek trzy osoby na jeden tysięcy mieszkańców, przekazała. Ptok mówiła też o tym, że w najbliższym czasie ponad dziesięć tysięcy pielęgniarek i położnych odejdzie na emeryturę, a studia kończy pięć tysięcy trzysta absolwentów co roku i też nie wszyscy zasilają system. Sytuacja tych, które pracują stale, będzie się pogarszać, wskazała. Protestujące mają ze sobą transparenty: posłowie, senatorowie, pomóżcie zmienić złą ustawę Niedzielskiego. Uratujcie nasze zawody, średnia wieku pielęgniarek i położnych kiedyś trzydzieści pięć lat, teraz pięćdziesiąt trzy lat, wkrótce sześćdziesiąt lat. Dość, godna praca po wartościowaniu pracy, a nie po uważaniu. Na godzina trzynaście na placu na Rozdrożu planowane jest podsumowanie protestu i symboliczna zmiana nazwy placu. Protesty pielęgniarek i położnych zapowiedziano na środę w wielu miastach Polski.